Witaj, twój towarzysz to REALME GT7 Pro. Dzisiaj pokażę Ci, jak twardo zresetować to urządzenie w trybie odzyskiwania. Zanim zacznę, chciałbym szybko wspomnieć, że możesz przeprowadzić taki proces. Oznacza to reset, aby pozbyć się opóźnienia ekranu, które mogłeś ustawić, a po prostu nie wiesz. Więc spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Mam tutaj ustawiony wzór na moim urządzeniu, a zakładając, żebym go nie znał, w zasadzie nie miałbym dostępu do urządzenia. Aby to usunąć i zresetować urządzenie, wystarczy przytrzymać przycisk zasilania oraz przycisk zwiększania głośności, a następnie przesunąć w dół, aby wyłączyć urządzenie. Urządzenie wyłączy, przytrzymaj zasilania i zmniejszania. Teraz, gdy zobaczysz logo Realme na ekranie, puść przycisk zasilania, ale trzymaj przycisk zmniejszania głośności i to wkrótce zaprowadzi nas do jedna strona przed trybem odzyskiwania, gdzie najpierw wybieramy nasz preferowany język. No i gotowe. Więc kliknij na swój język. Teraz są tylko trzy opcje, a jedyną opcją dla mnie jest angielski tutaj. Następnie chcesz wybrać w trybie odzyskiwania opcję formatowanie danych, a następnie wpisać losowe liczby, które się tutaj pojawią. Dla mnie to 94, 4. Następnie wybierz formatowanie. Jak widać, to zajmuje tylko kilka sekund. Mówi mi, że dane zostały sformatowane i mogę kliknąć OK. I automatycznie uruchamia ponownie urządzenie i kontynuuje resetowanie w tle. Teraz to zajmie około minuty, aby się zakończyć, a gdy to się skończy, zobaczysz ekran konfiguracji Androida, więc chcę, gdy to będzie dla mnie widoczne. I jak widać, teraz jest gotowe. Jeśli uznałeś za pomocne, nie zapomnij polubić. Dzięki za oglądanie.